Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. Tak, twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. Co zrobisz, jak usłyszysz coś takiego? Co się stanie, jeżeli ty w tym momencie usłyszysz z drugiej strony od osoby: twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. Przestraszysz się? Nie dowierzysz? Będziesz mieć obawy? Odpowiedz sobie na to pytanie. Zobacz, jeżeli ty mówisz komuś: okej, zrobię to dla ciebie, to ta osoba oczekuje, że faktycznie, nie wiem, zadzwonisz do niej, powiesz komuś coś miłego o tej osobie, coś jej pomożesz, coś przewieziesz, przeniesiesz, pożyczysz książkę, podeślesz coś tam, żeby sobie pograć. Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. Zobacz, jeżeli ty w tym momencie oglądasz to wideo, to co może skłonić ciebie, aby zaufać, że tak właśnie się stanie, że twoja podświadomość, która jest twoim najlepszym przyjacielem, najbliższym przyjacielem, yy, twój anioł stróż, który trzyma pieczę nad tobą, powie właśnie te słowa. Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. Pojawi się dżin, puf! I otrzymasz to, co ty chcesz. Skupiasz się na przykład, że mam problem w pracy i chcę ją zmienić. Puf! I się zmienia. I już pracujesz w innym miejscu, bardziej ci się to podoba, większe pieniądze i tak dalej, i tak dalej. I co się może zadziać? Przestraszysz się? Powiesz, że to jest niemożliwe? Może tak. A jeżeli powiem ci, że to jest możliwe, ponieważ ty w tym momencie, powiem bez ogródek, masz Trochę twoje ciało rozstrojone. Czyli po jednej stronie trochę z ciebie wystaje z ciała, po drugiej trochę z ciebie z ciała wystaje i nie masz pełnej integralności twojego ciała, twojej umysłu i duszy. Tak? Cud. Ciało, umysł, dusza. Ok? A teraz powiedz, jeżeli ja powiem tobie w tym momencie, ok, ty możesz ciało, umysł, dusza złączyć w jedno i osiągnąć to, co ty chcesz. Ja nie wiem, czego ty chcesz. Ja wiem, co ja chcę. Ale ty, jeżeli ty chcesz przyciągnąć z powrotem swoją miłość, naprawić związek, naprawić twoje ciało, ponieważ nie, masz Hashimoto, masz y, jakiś nowotwór, jakieś problemy ze zdrowiem, które y, mówią już wszyscy krzyż na drogę i windą do nieba, a reszta wdechy. Może masz ambicje, że ty chcesz podróżować, ale nie masz odwagi. Może ty masz ambicje, że ty chcesz zrobić coś, co jest dla ciebie z jednej strony podniecające, że tak, ja chcę, ja chcę, ja wiem, że to mogę zrobić, ale nie robisz, nie podejmujesz żadnego działania, to w tym momencie pojawia się strach, pojawia się obawa, pojawia się to, że i to jest kołowrotek zwątpienia. Czyli masz e, wszystko, bo ponieważ jesteś przygotowany, przygotowana, ale nie, nie ma tej iskry, która by ten proch, ten ląd zapaliła. Jeżeli ty w tym momencie zobaczysz, że okej, no to nie jest motywacyjne, ale mogę spróbować. Zobacz, na naszym kanale są różne medytacje. Jest jedna medytacja, ewentualnie w linku dam jeszcze link do tego pod spodem, w komentarzu albo w opisie filmu, albo będzie się tu wyświetlać, albo tu, albo gdzieś na dole, aby Tobie pomóc.
To będzie taki przedsmak tego, że wszystko jest możliwe, że na przykład boli cię coś i ty wiesz, kurde, muszę iść do lekarza, bo to tak, siak, bo ty nie znasz swojego ciała. Ty robisz jakieś rzeczy, które y, nikt inny nie może zrobić i ty nie znasz swojego ciała i mówisz, że musisz iść do lekarza. Okej. Ale jak ja ci powiem, że ty jak poznasz swoje ciało, to ty będziesz wiedzieć, w którym miejscu, co masz nacisnąć, albo jak wprowadzić twoje ciało w stan samoleczenia. Zadowo- zadowolony, za, <laughs> zaintrygowany, zaintrygowana? Tak, jest taka możliwość, aby tobie dać taką władzę nad twoim ciałem, która jest integralną twoją częścią. Tylko zapomniałaś, jak z tego korzystać. Zapomniałeś, że w ogóle takie coś istnieje i możesz z tego korzystać. To pogadałem, nie? Okej. To teraz powiem Ci jeszcze inną rzecz. Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. Jeżeli Ty mówisz, ja chcę iść w prawo, a idziesz w lewo, to jak na przykład widzę inną stronę pokazuje, a inna się pokazuje tam na wideo. I jeżeli ty kierujesz samochodem i ty skręcasz w jedną stronę, a twoje kółko drugie będzie skręcać w drugą stronę, to co się zrobi? No, rozkraczy się auto. I teraz w tym momencie to, o czym ja chcę ci powiedzieć. Jest coś takiego, że twoje ciało mówi jedno, twoja dusza mówi drugie, a umysł w ogóle co innego. Czyli masz sprzeczność w twojej osobie, w twojej postaci i dzięki temu zamiast być tu i teraz pełną swoją osobą, to ty jesteś wszędzie i nigdzie. To tak jak na filmach pokazują, jestem wszędzie i nigdzie, albo jest wszędzie i nigdzie, taki szpieg z krainy deszczowców. I, i co dalej? I wtedy pojawia się problem, ponieważ pojawiają się problemy z ciałem, choroby, yy, jakieś ułomności się pojawiają, bezruch albo yy, coś, co blokuje twoją podświadomość.
Przepraszam, ale uwalniają się niektóre rzeczy. I zobacz, że twoje ciało, umysł i dusza mają być całością, czyli ty jak najbardziej możesz wszystko zrobić, jeżeli będziesz zadowolony, jeżeli będziesz uśmiechnięty, uśmiechnięta od ucha do ucha yy, i wykasujesz swoich wampirów tych yy, energetycznych, którzy tak przychodzą do ciebie, puk, puk, dzień dobry, ja tylko chcę od ciebie ukraść energię i się będzie ładnie uśmiechać, a ty powiesz, klapniesz drzwiami i spadaj. Przecież możesz to zrobić. Ale może brakuje ci odwagi, ponieważ jesteś za słaby, za słaba energetycznie, aby się przeciwstawić e, tw- przeciwko twojemu manipulatorowi, przeciwko osobie, która okrada cię nie z pieniędzy, nie z dóbr materialnych, ale okrada cię ze swojej własnej osoby. Obdziera cię ze energii, która prawnie ci się należy i jest twoją integralną częścią. No zobacz, jeżeli ty powiesz, ok, ja chcę, aby moja energia była tylko dla mnie yy, i niech się tam, powiem brzydko, gonią ci, co chcą mnie okraść, bo ja wybuduję sobie taką barierę, że nic nie będzie potrafiło się przedostać. I będziesz taki aniołek. I co? I wtedy masz ku temu pełne prawa. Jeżeli ty myślisz, że coś jest możliwe dla ciebie, to jest to możliwe dla ciebie. Jeżeli ty uważasz, że ta osoba jest poza twoim zasięgiem, to tak jest. A jeżeli ty spróbujesz podejść do tej osoby i porozmawiać, powiedzieć: dzień dobry, cześć, czołem, hej, która godzina? I wtedy taka osoba mówi: okej, no to coś, e, a może zróbmy coś razem. Może wyskoczmy gdzieś na jakiś e, obiad, albo lunch, albo kolację, albo cokolwiek innego, żeby można było pogadać, pokonwersować, e, pokonwertować niektóre rzeczy e, i stworzyć coś, co jeszcze nie istnieje, albo ty masz część, druga osoba ma część i jest ok.
Ale zobacz, jeżeli ty w tym momencie mówisz, nie, nie jest jeszcze tak źle, nie jest jeszcze aż tak podle, żeby nie można było wytrzymać. No może nie jest, ale mogłoby być zawsze lepiej. Jeżeli ty mi zaufasz i zaufasz Agnieszce, która razem ze mną tworzy ten kanał, ten profil na Facebooku, tą stronę prowadzimy razem i zobaczysz pierwszą zmianę, że na przykład poczujesz ulgę, zaczną się ludzie dobijać, ty, i będą kłapać dziobem o jakieś pierdoły, no to zobacz, że te pierwsze osoby, które się odzywają, zawsze mają problem taki nie ze sobą, tylko z tobą. Bo próbujesz się usamodzielnić, próbujesz zrobić coś, co jest im nie na rękę. Próbujesz samodzielnie myśleć, próbujesz samodzielnie podejmować decyzje i próbujesz mieć swoją energię tylko dla siebie. A to jest niewygodne. Przestajesz być marionetką, a zaczynasz być stuprocentową swoją osobą. Okej, a teraz mi powiesz, że no tak, ale bo ja i powietrze zeszło. Jeżeli powiem tobie tak, jeżeli ty chcesz zmienić swoje życie, ale nie tak jak na spotkaniach motywacyjnych, milion w tydzień, możesz zrobić wszystko i po jednym dniu takiego prania mózgu ty mówisz, tak, ja mogę wszystko i tak dalej, ale nie ma tego działania. Mija tydzień i z takiej euforii leci do dołu. Twoja spójność leci do dołu, twoja e, osobowość leci do dołu, twoja pewność siebie leci do dołu i nie masz już tego entuzjazmu. Idziesz po prostu kopiąc kamyk przed siebie i No i tyle. No i zobacz, co się dzieje dalej. Wszystko cofa się. Wszystko się kiełbasi. Jeżeli ty powiesz, no tak, ale ja nie mam czasu. No, sorry. Masz zawsze dwie drogi. Albo ucinasz coś, co ci po prostu ani nie przynosi żadnych dochodów, ani nie przynosi ci żadnej przyjemności. Ewentualnie możesz uciąć coś ze snu. Tą godzinę e, dziennie. A, godzina to dużo, tak? Dobrze. E, powiem ci tak. A jeżeli dam ci trzy dni kursu oddychania, darmową część tego kursu i ty, bo też na YouTubie będziesz mógł mieć linka do tego, i ty powiesz, że trzy minuty to jest za dużo dla ciebie, żeby można było się prawidłowo nauczyć oddychać, to nie mamy o czym rozmawiać. Bo jeżeli ty nie chcesz zmienić swojego nastawienia, swojej głowy, jeżeli ty nie chcesz zmienić niczego, co tobie przeszkadza, to ja tego nie zmienię. Agnieszka tego też nie zmieni. Nikt tego nie zmieni. Bo ja mogę niektóre rzeczy zrobić za ciebie. Agnieszka może niektóre rzeczy zrobić, albo razem będziemy robić wspólnie coś dla ciebie. Ale jeżeli ty nie zmienisz i nie zaczniesz działać, to nic się nie zmieni. Dalej będziesz chodzić do tej nudnej pracy, dalej będziesz mieć to, co ty nie lubisz. Wściekasz się, że idziesz do pracy, wściekasz się, że nie masz czasu. Poświęcasz tyle czasu wszystkim dookoła, ale nie sobie i nie możesz wygospodarować tej godziny dziennie. Nie możesz, bo co? Bo nie masz pieniędzy? Jeżeli w tym momencie mamy energię pieniądza, taki kurs z Agnieszką ruszyliśmy. Energia pieniądza zajmuje jedenaście dni.
jedenaście dni i po godzinie czasu, maks półtorej, musisz poświęcić, aby twoje życie się zmieniło, aby zdjąć z ciebie blokady, które ktoś tobie założył na głowę, ktoś tobie założył na kajdanki. I co się dalej dzieje? I ty mówisz mi, nie, bo ja nie mogę, bo to, bo tamto, bo to jest godzina czasu, to ja mogę się wyspać. Nie, nie wyśpisz się. Nie skorzystasz z tego, aby ten czas był wykorzystany w produktywny sposób. Co to jest godzina czasu? A powiesz, będziesz mi teraz wyliczać, ile ty teraz zarabiasz. Okej. Co się stanie, jeżeli ty w tym momencie poświęcisz tą godzinę czasu, ponieważ niektóre rzeczy można zrobić jadąc samochodem. Wiadomo, że nie, nie napiszesz wszystkiego na kolanie jadąc samochodem, ale możesz przesłuchać niektóre nagrania. Niektóre nagrania trzeba słuchać przed snem, ale to chyba nie jest jakiś tam problem dla ciebie, aby to, że ty w tym momencie ruszasz z twoją zmianą, ponieważ ty chcesz zmienić coś, ty chcesz, aby wszystko, co ty robisz, miało sens. Szukasz sensu. Sensu życia, sensu pracy, sensu rodziny, sensu, że to, co robisz, w ogóle ma sens, albo szukasz celu. Masz możliwość zmiany. I to nie musi być ogromna zmiana. To może być mały krok, ale krok. To może być przejechanie kawałek samochodem. Pomyśl sobie, że jeżeli ty masz za jedenaście dni zapłacić sto jedenaście złotych, no to nie jest dużo w porównaniu, że odpuszczą ci niektóre rzeczy, odpuszczą ci twoje winy, twój duch będzie mógł być odprężony, twoje ciało zrelaksowane.
I powiesz, okej, to pobudka. Zaczniesz dostrzegać inne rzeczy, zaczniesz dostrzegać możliwości, odetniesz inne gangreny, które tobie nie służą, a przyciągniesz takich ludzi, z którymi zrobisz coś fajnego. Zrobisz coś, o czym marzysz. Zaczniesz realizować swoje marzenia, albo jak do tej pory możesz realizować cudze. Co ci z tego przyjdzie, że nic nie zmienisz? Kiedyś słyszałem taką historię. Jest sędzia. Oczywiście sytuacja i cała akcja dzieje się na Dzikim Zachodzie jeszcze tam dwieście lat temu. Jest sędzia, który zawsze ma tylko dwa wyroki. Jeden. Szubienica. Za przewinienia, które tam ktoś coś zrobił. Drugie. Czarne, nieznane drzwi. I co ludzie wybierają? To, co znają. A jeżeli ty chcesz, żeby coś się zmieniło, to wybierzesz szubienicę czy czarne, nieznane drzwi? Dlaczego? Pytam cię o to nie bez powodu. Bo ty chcesz coś zmienić, czy chcesz dalej chodzić tą samą ścieżką? Jeżeli chcesz chodzić tą samą ścieżką, wyłącz wideo. Jeżeli ty chcesz zmienić coś faktycznie, bo myślisz, że już twój dyskomfort jest tak duży, że możesz faktycznie rzucić wszystko w cholerę, wyjechać na jakąś wyspę, założyć tam hotel, hotelik, robić tam biznes z innymi ludźmi, na wyspę czy do ciepłych krajów po prostu, ale o, muszę się nauczyć języka. No tak. Albo na migi, albo Google Translator, albo jeszcze jakieś inne urządzenie, które będzie ci mówić, że tak można, a tak nie można. Są różne fora, są e, osoby, które żyją w różnych krajach i z nimi możesz porozmawiać na te tematy, które ciebie interesują. Bo tak jak ci powiedziałem na początku, twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. Jeżeli ty powiesz, okej, dobra, moja podświadomości, Zróbmy to. To ona zacznie to robić. Jeżeli ty powiesz, mój aniele stróżu, pomóż mi, chcę to i to. Na czarodoro kropka p l jest cud wdzięczności. Zacznij go pisać codziennie. Pierwszy krok za tobą. Oglądasz to wideo, dotrwałeś przy mojej paplaninie do końca. Wejdź sobie na czarodoro kropka p l. Cud wdzięczności. Taka grafika jest duża, kolorowa. Wejdź, przeczytaj, napisz. Jest taka fajna zależność między tym, co piszesz, a tym, co czytasz zarazem. I te połączenia w głowie pokazują, że te, te połączenia są bardzo unikatowe, czyli między tym, co piszesz, a tym, co sobie mówisz, że piszesz i piszesz, e, zachodzi taka interakcja, że staje się to twoją taką częścią do realizacji. Czyli piszesz, że ja niżej podpisany będę mieć milion w ciągu roku i milion w ciągu pół, pół miliona, czy tam ileś tam tysięcy w ciągu pół roku i rozpiszesz sobie to na kartce, żeby to było możliwe do realizacji, albo zaplanujesz, że taki i taki plan mam, że na tym y, będę robić to i to, y, zrobię to i to, znajdę sobie partnera takiego i takiego y, i plan jest, że nie wiem, chcesz mieć dziecko i potrzebujesz drugiej osoby, ale jesteś w takiej sytuacji, że kurde, taki jakiś gamoni przyciągam, że normalnie już nie mogę, to później jest to, że no już ci się odechciewa. A jeżeli ty zmienisz część siebie, yy, będziesz mieć szczęście i w miłości, i w tym, co robisz. Jeżeli coś ci się podobało, jeżeli coś pomyślałeś, pomyślałaś, że może ci się przydać, odezwij się, wejdź na czarodoro kropka p l, dołącz do naszej grupy na Facebooku pod taką samą nazwą Czarodoro. Możesz do nas napisać e, prywatnie lub na maila e, magia kropka czarodoro kropka p l. Jeżeli ty chcesz zmienić małą część siebie, maluteńką, a żeby twój świat się zmienił o tyle, Odezwij się, my jesteśmy po to, aby Ci pomóc. Także miej wspaniały dzień, trzymaj się cieplutko i do zobaczenia w następnych nagraniach.